I czego ta mysz chce? A tak mamy miejsce? Jestem myszą, nikt nie dał mi imienia. Powtarzasz się. Zająłeś się moim mistrzem. W podzięce chcę ci dać to. Proszę, przyjmij to i nie mów nic. Jak miło. Zresztą ta mysz, nie wiem czy zauważyliście, mówiła ludzkim głosem, a nie, w nie było tego wszystkiego w nawiasie. Ness otrzymał e, telefon. Znaczy to jest taki telefon, którym... O tak w ogóle, jeszcze, jeszcze dokończę tłumaczenie. O! Muszę być na twojej drodze. Zp! Tak, to jest taki telefon, którym nie możemy... Znaczy nie możemy sami dokonać, znaczy do kogoś zadzwonić nie możemy, tylko będziemy z nim odbiera, odbierać wiadomości od innych. Jak mówię, nie możemy z tym dzwonić. Ok, to mam kolejną pizzerię. Witamy w Mach Pizza! Nie sprzedajemy pizzy, tylko dostarczamy. Więc po jaką cholerę wam kasy fiskalne? E, da, pozwoli pan, że damy panu nasz numer, więc będzie mógł pan e, za, złożyć zamówienie e, kiedykolwiek. Najlepsza pizza to Mach Pizza, nasz numer to... Ps, ps, ciekawy numer. No. Tu mamy tą pętlę autobusową. Tak, autobusy mogą, mogą też tutaj nas zaprowadzić do jakiegoś innego miasta. A czy do Onettu nie, bo tam nie było przecież drogi z... A takiej drogi asfaltowej chyba przecież z Twoson do Onettu nie ma. Ludzie w wiosce Happy Happy są fanatyczni co, co do jakiejś dziwnej religii. Może mają jakąś naprawdę wysoką gorączkę? Uważaj. Jeżeli idziesz na wschód, możesz wpaść w kłopoty. Czekam na ciebie w Dolina Peaceful Rest i wioska Happy Happy. Tak słyszałem, że tam są U F O w, w tej dolinie. Tak, to jest prawda. W tamtej dolinie spotkamy się z pierwszymi, najprawdziwszymi kosmitami w tej grze. Słyszałem, że dziewczyna imieniem Paula była porwana, kiedy pomagała w przedszkolu Polestar. Naprawdę, jaka ona musi być znana w tym mieście, no jak w końcu ojciec mówił, że ma ona cudowne zdolności. E, tamten grzyb możemy pominąć. Okej, ta jaskinia zaprowadzi nas właśnie prosto do... do Doliny Peaceful Rest i spotykamy się z kolejnym nowym przeciwnikiem, jest to Ruchliwy Pęd. Ruchliwy Pęd również potrafi wykonać magnes, więc z tym wiadomo potrafi nam odebrać punkty psychiczne. Jednak poza tym nie jest jakiś groźny naprawdę. Jakoś nie zapadł mi w pamięć jako szczególnie upierdliwy przeciwnik. Naprawdę grzyby są e, jak dla mnie, jak dla mnie dużo groźniejsze. A teraz chciałem właściwie zaatakować grzyba, ale jakoś wtedy jednak w, e, zaatakowałem pęd. I miazga! Tylko czemu tak późno? Tu jest ten magnes.
Tak, tak ogółem grzyby i pędy, no dość często zbierają się w grupach. Tutaj ciąg dalszy, czy coś spotkam? O, dwa ruchliwe pędy. Mm, może użyję tarsokowania, naprawdę. Czemu nie? No tak, zapomniałem, że też one potrafią się uzdrowić. O tym zapomniałem. O, jeden z głowy. A, no tak, o tym też zapomniałem. No, jak mówię, te, ci, ci przeciwnicy też nie rzucają mi się w pamięć, ale oni też potrafią zasa-, zasadzić parę nasion i po prostu z, z nich powstaną kolejne ruchliwe pędy. I mamy level trzynasty. Defensywa podniosła się o jeden, szczęście o jeden, punkty zdrowia o trzy. A, słaby level up. A ten dwunasty to był świetny, przyznajcie sami. Okej, na wypadek gdybyście zgrzybieli, możecie pogadać z tą dziewczynką. Ona, jak widzicie, zbiera grzyby. Znaczy, nie, nie trudno się tego domyślić, skoro tutaj są grzyby wszędzie. Humdi dom dom dom. Poluje, poluje na grzyby? Nie lepiej by było powiedzieć, że zbieram grzyby? Mam zamiar zebrać ich tonę. Okej, i to jest właśnie ten U F O, o którym była wzmianka. Jest to małe U F O i jest to pierwszy przeciwnik w całej grze, który potrafi spowodować przeziębienie. Przeziębienie, no znowu będzie porównanie do Pokemonów. Działa jak trucizna, tylko że nie jest takie... Nie jest takie gwałtowne. Ness w każdej kolejce będzie tracił jakieś cztery punkty zdrowia z tym przeziębieniem i też będzie to działało poza walką. A, i po miśku. O, mamy drugiego miśka. Poza tym U F O, małe U F O nie ma jak, jakoś dużo zdrowia, zdrowia, no chyba, że no może być kłopotliwe bardziej, jeżeli no użyje swojej fizycznej tarczy, bo chyba taką ma. Teraz przejdziemy przez tą dolinę. Hmm, przejdziemy? Trzeba na pewno. Z jakiegoś dziwnego powodu statuetka, żelazna statuetka w kształcie ołówka blokuje drogę. A nie można się tutaj wspiąć, czy co? Nie można przeskoczyć? No pływanie chyba byłoby zbyt ryzykowne, no ale serio, nie można tego minąć. Jeju, musimy się wracać. Kolejne U F O. O, ledwo s-, no, spudłował, jak się składa. Tak, U F O właściwie też jest takim przeciwnikiem, którego całkiem niełatwo trafić, często pudłujemy walcząc z nim. Znaczy u mnie to się nie sprawdza, ale no zazwyczaj tak było, że kiedy walczę z U F O, to naprawdę często zdarza mi się te ataki z tymi atakami pudłować. Kolejny ruchliwy pęd i kolejny U F O. U F A pozbędę się jako pierwszego może.
I właśnie widzicie, jak przydaje nam się pluszowy miś. O, chciał pobrać punkty psychiczne z misia, naprawdę, cóż za idiotyczne stworzenie. A teraz mamy uzdrowienie z jego strony. No a teraz pomyślał i atakuje nas. Uuu, miazga. W takim momencie, w jakim dokładnie chciałem, żeby ta miazga była. No tak, musimy się wrócić. Tak, i też nieraz pewnie widzieliście takie krety. One dają wam porady. O, porady ogólnie co do, co do gry. A czy jak on, on daje porady? Tak, on właśnie wspomina o tym, o tych się śmiał, o tej poziomie śmiałości, właśnie o tej, o takiej statystyce, o tej statystyce jak śmiałość, której, której właśnie omawia on, jak ona działa. O, także on działa, znaczy, o, także on mówi o kolejnym mechanizmie, którego, no, znaczy, no, może mogliście widzieć, ale no, nie widzieliście jego prawdziwych funkcji. Chodzi o mechanizm, no, tego stopniowego opadania naszej liczby punktów zdrowia. Tak, to działa tak, że jeżeli, zanim ten pasek zdrowia się wyzeruje, tam mamy jakąś odpowiednią ilość, zanim się on wyzeruje, zanim tam wiadomo jakieś obrażenia padną, które niby ten pasek zdrowia by nam wyzerował, to możemy jednak zareagować, możemy tego przeciwnika pokonać, możecie uciec i zachować sobie te zdrowie, które, na którym się ten licznik zdrowia zatrzymał. Więc to jest kolejny naprawdę przydatny mechanizm i naprawdę też nieraz uratuje on wam skórę. I kolejny ruchliwy pęd przestał się ruszać. Ciebie pominę. Tak, nie ściga nas. Przez chwilę jesteśmy po prostu jakby niewidzialni, nietykalni. Nie wchodzimy w żadnych przeciwników. I to jest ten telefon. Cześć, tutaj Jabłkowy Dzieciak. Właśnie skończyłem pracę na tym świetnym wynalazku. Get over here as fast as you can. Tak, przyłaź tu tak szybko, jak tylko możesz. Ta rzecz jest taka super! Zobaczymy się wkrótce, slam. Tyt. Czemu, czemu przetłumaczyłem slam jako slam, a nie pff? Wiadomo, czyli że uderzenie słuchawką niby... No, znaczy od... O, odkładanie słuchawki, naprawdę nie wiem, czemu tak to zrobiłem. A, pudło. I po misiu. No, z drogi wy. Ale ta walka... Nie wiem, po prostu jest dłuższa niż powinna być, jak dla mnie. No. Wielkie dzięki, wielkie dzięki Gro za to, że jednak udało wam się tą walkę skrócić. Mamy także motyla. No motyla noga, chodź tu.
Okej, mamy znowu uzupełnione punkty zdrowia. Może się uzdrowię rzeczywiście z tym wszystkim. I tak, na dzisiaj myślę, że znowu to będzie już wszystko. W, odwiedzimy jabłkowego dzieciaka, zobaczymy co za... Na jaki on teraz pomysł wpadł, co to za wynalazek, co nam pomoże, czy może nie. Naprawdę przekonamy się wkrótce. A czy jedyne co zrobię jeszcze, to pozbędę się tej zniszczonej maszyny, bo naprawdę w tym etapie gry po prostu naprawdę będzie to, to tylko zapychacz w plecaku, nic więcej. No tak, pod nami był ten telefon i ten cały dom towarowy. Nie, czy ja właśnie pomyliłem bankomat z telefonem? Chyba jestem odrobinę zmęczony. Okej, zadzwonimy teraz do Escargot Express. Tak, otrzymujemy oddzielny telefon właśnie do tej firmy. A właściwie do Tracy. Tak, mamy jeszcze trochę kasy na opłacenie te, te, tego przyjazdu Escargot Express. Czy mam coś jeszcze, co mogę się, czego mogę się pozbyć? A czy telefon nam się przyda ogólnie, więc nie będę go oddawał. Tak, znowu osiemnaście dolców i chcę, żebyś wziął tylko tym razem zniszczoną maszynę. Czy zepsutą maszynę, tłumaczcie jak chcecie. A nie, nie chcę nic więcej. Tak, mysz wyjścia też mogłem mu dać, ale zostawię sobie tak w razie czego. Tak, bo nie wiem, czy kojarzycie, kojarzycie tego pana? To jest mister T! Widziałem jakiegoś dziwnego kolesia, który podążał za Paulą. A tego gościa ciarki przechodziły. Okej, <laughs> tylko z nim chciałem pogadać i teraz no już ostatecznie zakończymy tego Let's Playa na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie C D D Zeo i zapraszam na kolejne i także na poprzednie Let's Play.